Cześć, siemaneczko ludziska, ja jestem VENDO, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z Blockade'a. Tak, trochę miałem małą przerwę, ponieważ wyniknęły pewne sprawy z moim montażystą, przez co musiałem trochę poczekać, ale już jest wszystko ok i wracamy do kontentu. Tak jak zawsze mówiłem, filmiki co niedzielę o 12 na kanale, tak więc wbijajcie, a my przechodzimy do odcinka. Ok, dzisiaj zagramy sobie Gun Game'a. O Jezu, ale mało ludzi. Tak mało ludzi na Gun Game'ie? W ogóle na Invasion też? Nie, na 45. To wiecie co, zagramy sobie Invasion, ponieważ na Invasion jest dużo ludzi. I pokrótce wam wytłumaczę, dlaczego miałem taką przerwę. Chociaż nie chcę się też zagławiać w szczegóły. Dobra, jesteśmy w grze. Słuchajcie, sprawa była tego typu, że miałem problemy ze swoim montażystą, z Darkosem. No, nie powiem, pokłóciliśmy się trochę, parę negatywnych słów poszło, przez co jakby zerwałem z nim współpracę pod kątem montowania filmów i trochę stwierdziłem, że od tego czasu stwierdziłem, że zrobię sobie chwilę urlopu od nagrywania. Tak, wiem, głupio to brzmi, że ktoś taki jak ja stwierdził, że nagle będzie miał przerwę, ale no tak, stwierdziłem, że chcę sobie zrobić chwilę przerwy, oddechnąć trochę i pomyśleć nad tym, czy faktycznie to, co robię, jest ok. Znalazłem nowego montażystę, którego serdecznie pozdrawiam. Ja mam nadzieję, że nasza współpraca okaże się owocna. No i dobra. I w sumie to głównie tyle. To był główny powód, dla którego nie było filmów. Ale tak jak mówiłem, filmy znowu będą na kanale. I mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Nowa jakość, być może nowy content na kanale niedługo się ukaże, bo mam już parę... O Jezu, przepraszam. Parę pomysłów. Kolejna nowa rzecz, którą dodałem do mojego asortymentu, jest to Discord.
Okay.
Discord dla graczy Blockade'a. Utworzyłem go specjalnie dla naszego klanu Doki Doki, do którego oczywiście was serdecznie zapraszam. I co? No, jeżeli chcecie, możecie dać mi znać na wiadomości prywatnej, czy to pod komentarzem, podać swojego Discorda, ja z chęcią was dodam i będziemy sobie razem pykali w tą giereczkę, bo uważam, że no, gierka jest całkiem spoko i wydaje mi się, że fajnie by było razem zagrać. Dobra, dość tego pitolenia, bo nie umiem gadać jak gram i grać jak gadam.
Jakim cudem ja go nie trafiłem? Halo. Wow, wow, wow. Dobra. Podejdziemy sobie tutaj. Tak, o, i będziemy czekali, aż się nam naładuje jetpack. Słyszę ich. Słyszę ich na górze. O, strzelają. Dobra. Słuchajcie, wlecimy tam i zrobimy zadymę. Teraz. Siup! No to zadyma poszła jak nic. W ogóle przepraszam też za mój ryj, ale no nie powiem, gorąco jest koszmarnie. Dzisiaj na szczęście trochę się chłodniej zrobiło, trochę wiaterek wyszedł, ale powiem wam, że ja też przed chwilą wróciłem ze sklepu. Jestem strasznie styrany, bo ciągle latam tylko po sklepach i załatwiam różne rzeczy. No nie jest to fajne, zwłaszcza kiedy nie ma się klimatyzacji w swoim samochodzie sprawnej, bo klimatyzację mam, ale niesprawną. Niestety będę musiał to naprawić. Tak więc no trochę mogę być zlany potem. Oczywiście też oświetlenia dobrego nie mam. Zaraz, zaraz. Chwila, chwila. Ja bym chciał coś wyjaśnić. Ja teraz w tego pana strzelałem i czemu ja... O nie, kusza. Czemu ja tego zacnego gracza nie trafiłem? Wytłumaczy mi to ktoś? Sorry, ziomuś, przejdę ci przez celownik. A, nikogo nie ma? Nie ma. Ło! Tam ktoś strzelał. Widziałem. Dobra. Ziomek, błagam cię, nie wychylaj mi się, bo ja będę strzelał, naprawdę. Cholera. Aj, nie zdążyłem. Co jest? Halo? Skąd? Coś mi się tu... What the heck? Ale nas robią, halo. Nieładnie to tak. Ja też od kilku dni nie grałem. Zrobiłem sobie co prawda przerwę, ale no grałem tak, można powiedzieć, okolicznościowo. Tylko z koleżanką na przykład, która nie za bardzo umie grać i ją uczyłem. Tak więc o, w końcu trafiłem kogoś. Wow.
I po prostu może trochę wyszedłem z wprawy i mogę trochę lamić, tak więc no. Bo wiecie, jak gra się z kimś, kto nie umie tak dobrze grać, to też jest trochę ciężej wam się wbić w ten cały tryb rozgrywki. A no tutaj niestety trzeba mieć, cholera, ten refleks, którego ja obecnie, no już trochę straciłem. Jak widzicie, no niestety trzeba mieć refleks. Dobra. No jak? Ale gościu jest... Jak no? Come on! Zdejmij go ktoś, bo zaraz nie wytrzymam. No nie, nie, chodź tu. Chodź tu, ziomek. No nie! Dobrze, ale gość serią puścił. Naj! No i widzicie, właśnie o to wszystko się rozchodzi, że ja nie mam refleksu. Ach. Oj, trzeba popracować, trzeba popracować jak nic. O, udało się. <laughs> Dobra, przejdziemy się tymi kanałami. Chociaż nigdy nie lubię chodzić tymi kanałami, bo właśnie dlatego. W ogóle coś mi się wydaje, że chyba zepsuli coś z fizyką gry, że chyba się nie pokazują te strzały. Albo w tym trybie nigdy się nie pokazywały. Nie kojarzę. Co jest? Skąd? Dobra. Fuck! Ale ci ludzie są dobrzy! Boziu! O. Dobra, ale i tak wygrywamy. Jest dobrze. No! O! W ogóle ten film to będzie... O matko, tego nie lubię. Tej broni nie lubię. Ten film, mówię, że to będzie po prostu zbieranina moich okrzyków, jęków i wszystkiego co najgorsze, bo no po prostu... W ogóle zobaczcie, jakie tu są... Jacy tu są gracze! Come on! Jaki ja jestem po prostu słaby. Na takich graczy, no proszę was. Albo był jakiś mega deleveling, czyli po prostu zaniżenie levela, albo ja po prostu nie umiem w ten tryb, nie?
Spoko, ziomusia tu na ciebie. No zobaczcie to, no! Oni mnie biorą na hita. Co jest ze mną nie tak? Aha, ja już chyba wiem, o co chodzi. Ja się przyzwyczaiłem, że zazwyczaj gram z hełmem, a tutaj nie mam hełmu. Tutaj nie mam w sumie nic, więc no może to jest tym uwarunkowane. Bo nawet w Gun Game'ie mam hełm i jest to po prostu jakoś łatwiej zorganizować, nie? A tutaj nie mam nic. Dobra. Dobra, reloading szybki. Ach, ale to było naprawdę... To było chamskie, nie róbcie tak naprawdę. Kampienie na bazie nie jest fajne. No nie! No nie, no co jest? Co jest z moim celem? Come on! No, jakim cudem ja go nie dosięgłem? Ach. Jakie to jest niesprawiedliwe. Halo. Halo gro, proszę mi udostępnić zabijanie graczy. Tej broni to już wyjątkowo nie lubię. Znaczy może jej nie lubię, bo jest w sumie szybkostrzelna i fajna. Skąd? Dobra. Ten jak się już wkurzył. Dunkel Shot, tak? Dobrze czytam? Sex Machina. Co to w ogóle są za niki? Danke Shot. Co to w ogóle są za niki? Boziu. Dobra, szybko ja tylko tutaj... Ło. O nie! A ty, cwaniaczku, chciałeś se tak zrobić, co? Nie ma. Nie dla psa. Eluwina. O, teraz jestem chyba Darthem Vaderem. Tak mi się wydaje po tych paskach na ręku. Aha, tutaj już łażą, tak?
Skąd? Skąd ten ziomeczek strzela? A oni stamtąd strzelają. O nie, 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 nie. Mordeczko, nie, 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 nie. O nie, nie, byczku. No, a, strzeliłem go, halo. <clears throat> Ale to, co się ze mną porobiło teraz, to jest po prostu jakaś żenada, naprawdę. No czemu ja go, kurde, nie trafiam? Co ja na niego dystansu nie mam? O, w końcu. A nie, to jest nasz, dobra. Boże, ja już do swoich strzelam. Już jest ten level, ludzie. No, to jest ta pozycja, o którą walczyłem. No jakie hamidła, no! Co za belzebuby. Boże, 15 minut nagrania. Jeszcze mam. A ty czego tu? Ciebie tutaj nikt nie chciał. Tam se schody robią typy. Mhm, fajnie. Gdzieś tam gościu siedzi. Zdejmie go czy nie zdejmie? O, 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 o. Ziomek, zejdź mi z celownika! Co za debile. Poza tym ja chyba mam lagi, tak mi się wydaje. Albo, no, mi się wydaje chyba... Tak, na pewno mam lagi, bo to są za duże przerwy w strzałach. Mhm. No, zobaczcie jak ona... A może i nie? Kurde, nie wiem.
Fuck, spadłem prawie. Dobra, uff, nie jest tak źle. Joker! Nie, kto to mnie? No, Joker. O Boże. Ale słuchajcie, jaki ja jestem spragniony. Sorry, że teraz piję tego monsterka. Ogólnie nie polecam wam pić. Nie pijcie energetyków, bo to psuje zdrowie. Tak, powiedział youtuber, po czym się napił energetyka. <laughs> Nie no, ale tak naprawdę to nie polecam, bo to naprawdę świństwo jest najgorsze. Połowę tablicy Mendelejewa to w sobie ma, więc nie polecam, nie fajne. I jak tam moje statystyki w ogóle? 14 na 26. Głupio mi, szczerze mi głupio. Wybaczcie widzowie, ale to nie miało tak być. No jeszcze parę punktów, zobaczymy, kto wygra. No ale chyba my wygramy. Ej, no zobaczcie, no ja nie mam na jego dystansu. To jest straszne. No niby karabin, a jednak kurde nie mam dystansu, no. Mhm. No, chyba przekminili już. Czy mi się tylko wydaje? Skąd? Jaki cwaniak przeszedł tyłem. O nie, tak być nie będzie, moi przyjaciele drodzy. Dobra. Aha. O, siema. <laughs> Nara. Ja tu idę kanałami i mam was w dupci. No. Jokera przynajmniej zabiłem. Kula za kulę. I wygraliśmy, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, nie chcę zbytnio przedłużać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że mój nowy montażysta zmontuje to jakoś, żeby było śmiechownie i fajnie. No i co? Zapraszam was do kolejnych moich filmów, do zasubskrybowania tego kanału, bo warto, bo jest, przynajmniej staram się być Rzetelny i systematyczny. Tak, o to mi chodziło. <laughs> Dobra, nie przedłużając więcej, zostawcie lajka. Zapraszam was także na mojego Discorda, do klanu Doki Doki. A ode mnie to tyle, cześć!